Yo, what's up, kosmici? Z tej strony Alien. Dzisiaj będziemy grali drafta, ale dzwonię do babci i wkręcam ją, że musi mi pomóc, abym wyszedł z problemu. Wow, jakie super coinsy, super szybkie, super tanie, zapraszam do linku w opisie, super! Cześć, babcia.
No cześć, kochany, no co tam?
Słuchaj, wiesz co, potrzebuję twojej pomocy, bo mam pewien problem.
No, no.
Um, no trochę, trochę... No nie mogę ci powiedzieć o tym problemie teraz. Potrzebuję, abyś mi mówiła liczby od jednego do pięciu, dobra? Bo... No dobra, powiem tak. Popadłem trochę w długi.
O Jezu, Karol.
No i, i teraz po prostu potrzebuję od ciebie pomocy. To jest bardzo proste. Od jednego do pięciu, dobra? To teraz możesz, babcia, mi powiedzieć.
No.
jeden, trzy, o, jeden, dwa, trzy, cztery lub pięć.
Cztery.
Dobra, pomału. cztery, okej. Spokojnie, nic, nic się nie dzieje na razie. Jest okej. I kolejna liczba, od jednego do pięciu.
Pięć.
Dobra, pięć. Mm, okej. To teraz kolejna.
Trzy.
Trzy, dobra. A następna.
Jeszcze raz mogę pięć?
Tak, tak, oczywiście.
Pięć.
Okej. Um, teraz będzie dwa, tak?
Dwa.
Dobra. Czekaj, pomału, pomału. Teraz kolejna.
Jeden.
Jeden, dobra. Następna.
Trzy.
Trzy, okej. To są ważne wybory, także zastanów się, babcia, nad, nad niektórymi. E, kolejny.
Pięć.
Pięć, dobra. E, następny.
Dwa.
Dwa. Okej, kolejny. Zostały jeszcze, dw- jeszcze dwa.
Cztery.
Cztery, tak?
No.
Dobra, i ostatni.
Dwa.
Dwa. Dobra, y, tak naprawdę to żartowałem, właśnie pomogłaś mi, babcia, y, wypełnić y, taki skład w piłce nożnej y, do odcinka, więc możesz pozdrowić YouTube'a.
Weź mnie nie denerwuj, bo mi, wiesz co, serce stanęło.
A tam ci serce stanęło.
I ty mnie nagrywasz?
Tak, więc możesz, babcia, poz- pozdrowić kogo chcesz.
No. Ciebie, kur... pozdrawiam. No to.
<laughs> Kocham cię bardzo.
No to co? No, ja też cię kocham. Dzwień, dzwoń częściej.
Dobrze, postaram się.
Jestem, no, przeklęta babka.
Okej. W sensie, nie, wiesz, no nie możesz mieć łatwego życia. Muszę ci trochę czasami podokuczać, nie?
No, kochany.
Dobra, babcia, ja teraz kończę, idę dalej nagrywać. Bardzo dziękuję za pomoc.
Dobrze, ja też pozdrawiam wszystkich twoich fanów.
Dobra. <laughs>
Trzymaj się, kochany.
Pa, babcia, cześć.
Kochamy cię. No pa.
Ja ciebie też kocham. Pa, pa.
No pa.
Pa. Wiedziałem, że babcia zareaguje na to, e, oczywiście ze stresem e, w, w sercu, Ale to nic, koniec końców wytłumaczyłem, jak sami zresztą słyszeliście i było k. Moja taka rada, jeśli macie jeszcze babcię, nie zapomnijcie do niej zadzwonić i powiedzieć jej chociażby, że ją kochacie. A teraz przejdźmy do draftu. To jest skład przeciwnika. O kurcze. Jak ja to wygram, to będzie cud. Absolutny cud, bo wątpię, że to się uda. Wątpię. No to zaczynamy. Mam nową kamerę, to jest kamera współpracy. Ostatnio Lachu mi ją ustawił i stwierdzam, że jest bardzo, ale to bardzo dobra, bo można zobaczyć obydwa skrzydła i co się dzieje na boisku. Więc e, spróbujemy ją wykorzystać do wygrania tego meczu oczywiście. Ale tu na krótko zagrane do Iniesty, ale mnie zrobił. Będzie strzał z dystansu, ale po bloku! Dobra, teraz tylko wybijać, ładnie. Dawaj Ronaldo. Jest, pięknie, Ronaldo! O, Ronaldo! Nikt cię nie dogoni, stary, nikt cię nie dogoni, ja w to wierzę. Nikt cię nie dogoni. Nie! Jest! Siadła! Siadła! Jakim cudem? Jakim cudem? O, jejo, ale akcja! Aby teraz tylko sobie nie dać wlepić bramy, bo mam słabego bramkarza. Morale wysokie, to może trzeba to pocisnąć. Tak jest! I kto to? E, Vormer? Co? Słupek? Jak? Nie! Przecież to powinna być brama. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo! A, po bloku tam. Dobra, na spokojnie teraz się wracać, panowie. Wracać się, wracać, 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 wracać. My wcale nie chcemy go teraz atakować. Neymar, oj, nie chcę go tak cisnąć. Atakujcie go! Jejku, ten bramkarz uratował mi tyłek. Nie rozumiem, dlaczego komputer jakoś tak dziwnie sterował moimi zawodnikami. Messi. No i teraz Neymarito. Neymarito będzie próbował wchodzić tu w pole karne, ale zostanie zgaszony. Brama, pierwsza... O, myślałem, że to pierwsza brama będzie. Vardy, Vardy. Aaaa. Nie wyszło tak, jak chciałem do końca. Dobra, ładnie. Widzę, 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 tak jest, widzę cię. Widzę cię, widzę cię, widzę cię. Co? Vardy! Co? Nie, e, jak? Okej, dobra, to było na spokojnie tutaj. Teraz tak, pach, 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 ładna klepunia i tu wypuszczenie i po raz kolejny, tym razem nie zepsuję tego. Tym razem tego nie zepsuję i pyk, i cyk, i dziękuję, Wardy, elo, ale się zgrywają chłopaki, ale się zgrywają świetnie. Wardy to jest Vardy, bo to jest V, co ja gadam, o to chodzi. I tutaj daleka piła, przeciągnięcie, tak jest. Ronaldo tam, świetnie. Arnautowicz, dawaj.
Arnautowicz! O, porobił, porobił. I tu, i tu. No nie, jakim cudem, kto to strzelał? Nice. I to będzie koniec pierwszej połowy z wynikiem dwa zero, więc trzymam się naprawdę dobrze. A no, babcia robi dobre drafty. Jak babcia zrobi drafta, to nie ma wiadomo kogo gdzie. Przejście. O. I może z dystansu niech sobie sypnie, co mu zależy. Dojdzie Ronaldo, nie... A! Patrz, złapał ją, ale jazda, złapał ją, nie wierzę. Uuu, Vardy jak tam głowę wsadza. Nice. Aby mi się to teraz nie przełożyło na gola. Ojejku, Cuesta. Ładnie, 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 ładnie. O, ludzie, co tam się stało? Dobra, dawać, dawać, dawać. Tutaj, na spokojnie. Tu, świetnie. Tutaj, ładnie. Ale kontra, ale kontra. Ronaldo teraz, przy piłce. Ronaldo, Ronaldo, piękne przejścia. Ronaldo i jest! Ale brama, ale brama. Ale siadło ślicznie, no fajnie. Agresywnie do przodu, świetnie, ofiarnie tutaj chłopaki. O, ale Ronaldo zepsuł. Gościu już tak na, na, na pałę tak zwaną mm, odbija. Na dobre mu to nie wychodzi i tam po skrzydełku na Vardy'ego. Vardy, ta jest. Piękne przejścia Vardy'ego i jeszcze odda. I tu Ronaldo zakończy. Co nie? Vardy jest, jest, jest. Ale brameczki, ale mecz, ale mecz. Ja cię kręcę. Zastanawiam się, czy gościu ma na tyle skilla, aby sypnąć z takiego daleka bramę. Nie no, ten bramkarz dzisiaj... Rzut rożny. I bramkarz. A, bramkarz popełnia błąd, bo nie wychodzi do tego. Więc mamy cztery jeden, Ronaldo tutaj z głową. A, Iniesta. Nieładnie. Tutaj po drugiej stronie również biegnie Iniesta. Okej, chłopaki, wracamy się, wracamy się, wracamy się. Wracamy się, aby spalony. Wydaje mi się, że był spalony. Nie było spalonego, więc cztery dwa. No zaraz się tutaj porobi nie, niedobrze, no. Poszła piłka daleka. I może gdzieś tam zakończy Ronaldo ją. A, nie wykończył tej akcji, ale jeszcze jestem przy piłce. Arnautowicz. Arnautowicz. Tutaj, tak jest. Iniesta. Na spokojnie. Iniesta jeszcze raz z Alien Chopem. Świetnie Iniesta. Iniesta! Aj, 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 tam koło dupki komuś. No i teraz Neymar z wypuszczeniem. No tak, nie przypilnowałem tutaj, ale to bez większego problemu, bo przyblokowałem później. I to jest koniec pierwszego meczu. cztery dwa. Nice. Naprawdę bardzo, bardzo dobry mecz. Okej, kolejny przeciwnik. Um, No ma mocny skład, nie powiem. Zaczynamy kolejny mecz. Ja tutaj teraz uskutecznię mniej gadania, więcej grania, abym z tym przeciwnikiem nie poległ, bo myślę, że może być lepszy od poprzedniego, a nie chcę, prawda, odpaść w drugiej rundzie zaraz. O właśnie. No i o tym mowa. Lepszy od poprzedniego i to było czuć już na sam start, ale okej, to jest jeden zero. Teraz tak, tutaj, tu, do Vardy'ego z powrotem, nice. I Vardy teraz jest sam na sam. No kurde, naprawdę. Doganiają mnie wszyscy, którzy tylko chcą. Ładne przejście, ale mnie gościu ciśnie, no. Nie wierzę. Iniesta, dawaj! Kurde, ale rozegrałem. No to było naprawdę mm, dobre rozegranie. Skupiłem się tam i wszystko. Dobra, to może tak. Oh god, to było słabe. Tutaj, tutaj, tutaj. Na spokojnie teraz, na spokojnie. Tak jest. Iniesta, ładne wejście, ładne wejście Iniesty, ładne wejście Iniesty. Kurde. No halo, halo. Tak to się nie gra, kolego. Tak to się po prostu nie gra. Może tym razem. Ronaldo, błagam, liczę na ciebie, ale na klatę zgarnął. Kurde. Oj, to nie było dobre. Może cofniemy. Tutaj, ładnie. Wypuścimy, pach. Świetnie. Iniesta, no. Iniesta, zbieraj się do tego szybciej, proszę. Dziękuję. I teraz tu Ronaldo, świetnie. Iniesta, ładnie, ładnie. To jest mój czas, to jest mój gol. Ah, inaczej mogłem, jeszcze mogłem gdzieś podać pewnie. Dobra, i to chyba będzie zaraz koniec pierwszej połowy. Tak, koniec pierwszej połowy z wynikiem jeden zero. Jestem w stanie mu dowalić, jestem w stanie, jestem przekonany. A, to widać, to czuć. Ale zepsułem. A, bardzo, to było bardzo słabe z mojej strony. Jest tutaj i tam. Tak jest, tak jest, tak jest, Vardy, dawaj. No nie wierzę! Vardy, no! No porażka jest coraz bliżej. A może i nie, zaraz zobaczymy. Arnautowicz. Ładnie. Czy będzie ktoś miał... Czy zamknie ktoś tam akcję? Jest! Wardy! Vardy, przepraszam. Kurde, co ja mam z tym Wardym? Vardy wsadza. Jest dwa jeden, siedemdziesiąt osiem. Dobra, full skupienie, full skupienie. Jest, dobrze, dobrze. Ojejku. I teraz tak. Świetnie. No co? Jakim cudem? Jakim cudem takie przyjęcia niedopuszczalne? Dawać, chłopaki. Dawać, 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 dawać. Jest, jest, jest. Tak jest. I tam. Nie! Sędzia! Mm, no, tak dobrze mi szło. Kurde. Fajnie mi się grało tym składem. Dziękuję, babciu, za wybranie i przepraszam, że byłem takim niedobrym wnukiem i cię trochę wrobiłem. Mm, tak czy siak, mam nadzieję, że wam się podobało. Paczek nie otwieram, bo tam nigdy nic nie ma, więc nie pozostało mi nic innego, jak się z wami teraz pożegnać. Trzymajcie się i do następnego. Pa, pa!